Chcesz zarabiać na obstawianiu meczy? Wejdź na Instagram twoja wygrana kropka p l bądź odwiedź stronę, która jest podana w opisie filmu.
Czekaj. <laughs> Ograniczone możliwości. Boże, jak to ładnie. Au. No, Andrzej trenuje, a my spacerujemy. Ale co zrobisz? Jak nic nie zrobisz, no. Andrzejku trzymał kciuki. <laughs> Pokaż, koteczko, jakie masz rękawiczki. Canada Goose. Canada Goose. Canada Goose. <laughs>
Na dłonie i na stopy.
Tam mi mówią, że tutaj noga, tu, tu ręka, tu to, tu śmo. Ja, <laughs> w przeciwieństwie do Andrzeja, to się nie przygotowałem na żadnych obozach pięściarskich, bokserskich, to niech będzie bokserskich. Ja wchodzę tam na wariata, bo są friki. Jak będzie druga, druga walka, będzie więcej czasu na przygotowania, to poświęcę na, na te przygotowania, więcej serca włożę i więcej czasu poświęcę na przygotowania. A na razie to jest sam dupa, a nie przygotowania, bo tu się nic nie da zrobić w tydzień czasu i taka jest prawda. Także słuchajcie, kochani, wiem, że każdy chce dobrze, ale tu już się nie da nic zrobić. Tam jest, wchodzimy, wymiana i kto kogo pierwszy palnie. <laughs> Nie ma nic pomiędzy. No, także tutaj to można tylko zrobić sobie tarczę, rozruch, przepalić się i, i no i co, sobota, grzmoty. To już nie ma czasu na żadne przygotowania. Każdy robi we własnym zakresie. No i tam, tak jak Andrzej, Andrzej to ujął, biały nos kontra ostry żurom. Jest rozbieżność wagowa prawie trzydzieści kilogramów. Rozbieżność w, w treningach też jest, bo tutaj mogą się śmiać, że Andrzej to jest taki gapa, ale Andrzej to nie jest gapa. Andrzej się przygotowuje, widać to, wkłada w to mnóstwo serca. I Andrzejku, ja osobiście trzymam kciuki za ciebie. <laughs> I sam się, sam się boję tej walki. Boję się. Yy, bo to jest normalne, że strach jest bardzo naturalny.
A wiesz, co Żurom mi powiedział? Że trzymasz kciuki i trzymasz się siatki.
Aha, trzymam kciuki, trzymam się to. No dobrze, no każdy mówi to, co, co, co mu ślina na język przyniesie, albo co, co uważa, że chce powiedzieć. I ma do tego pełne prawo. Ja powiem jeszcze raz, ostatni raz, jeśli nie będę powtarzał. To nie ma prawa trwać długo. Ta walka, ten rewanż będzie pierwszy raz z mojej strony na trzeźwo. Papierosków nie udało się rzucić, zapaliłem. <laughs> Co mam pieprzyć? No, nie będę siebie oszukiwał. Wchodzę pierwszy raz na trzeźwo.
No i... No i to tyle, no. Nie chcę mi się męczyć, ja nie lubię się męczyć. Ja zresztą znacie mnie od dawien dawna. Ja się nie męczę. Wchodzę, robię, wychodzę i <laughs> tak to wygląda. Także znowu osiemdziesiąt osiem kilo. Zobaczymy, czy zbije wagę, czy nie. osiemdziesiąt osiem kilo kontra prawie sto dwadzieścia. <laughs> sto dwadzieścia. sto dwadzieścia to ja na hulajnodze zapierdalałem przez Śródmieście kruczą. Co mogę jeszcze powiedzieć, to zmęczony jestem. A, kochana moja perełko. Także co mogę jeszcze powiedzieć, to męczą mnie najbardziej sprawy urzędowe, bo jest tego jeszcze mnóstwo. E, pewnie wiele osób postawiło na mnie krzyżyk już dawno, ale tak jak mówiłem, ja się nie pcham do internetu, to internet się pcha do mojego życia i, i ważne, że piłka w grze, więc jeszcze nie powiedziałem, że schodzę ze sceny, absolutnie. A jak będę schodził, to, to powiem, że to już jest ten moment. A jak na razie to zmęczony jestem tylko i wyłącznie przez urzędowe sprawy, one mnie wykańczają energetycznie, a reszta to dla mnie bułka z masłem, kawka z mleczkiem po śniadanku.